Pozwolę sobie wznowić posiedzenie Komisji Oświaty. Czy słychać mnie dobrze?
Tak. Tak, bardzo dobrze.
Bardzo dobrze słyszymy.
Dobrze, dziękuję bardzo. Wobec tego jeszcze raz Państwu dziękuję za możliwość połączenia zdalnego i dzisiaj, i jeżeli będzie taka konieczność w przyszłości. Jesteśmy w punkcie czwartym, przyjmiemy porządek posiedzenia. Mają przed Państwem, przed sobą Państwo porządki posiedzenia. Czy wnoszą Państwo uwagi do proponowanego porządku?
Nie. Nie.
Nie.
Nie. Nie. Wobec tego kto z Państwa jest za przyjęciem porządku na dzisiejsze posiedzenie? Ja jestem za. Leszku, jakbyś mógł zliczyć głosy.
Za. 6 głosów za, żadnego przeciw, żadnego wstrzymującego się wobec tego.
Pisze Leszek.
Dziękuję bardzo. Wobec tego przejdźmy do punktu piątego. Przyjęcie protokołu z ostatniego posiedzenia komisji. Protokół numer 40 z posiedzenia Komisji Oświaty i Wychowania Rady Miejskiej Rumi w dniu 17 listopada 2022 roku. Czy wnoszą Państwo uwagi do protokołu?
Nie.
Nie.
Nie. Wobec tego przyjmijmy protokół. Kto jest Państwa za przyjęciem protokołu? Ja jestem za.
Za. 6 głosów za.
Dziękuję bardzo. Przejdźmy wobec tego do punktu szóstego. Zaopiniowanie projektu uchwały na druku numer 672. Projekt uchwały w sprawie, projekt uchwały, już chwileczkę, projekt uchwały na druku 672 w sprawie zmiany uchwały numer 15 łamane na 210 łamane na 2019 Rady Miejskiej Rumi z dnia 12 grudnia 2019 roku w sprawie przyjęcia regulaminu wynagradzania nauczycieli szkół, dla których organem prowadzącym jest Gmina Miejska Rumia. Nie widzę, czy mamy osobę reprezentującą Wydział Merytoryczny do przedstawienia projektu uchwały, czy mam przedstawić projekt uchwały?
Tak, mamy. Tak.
Nie,
Nie.
Bo nie widzę.
tak ja tutaj.
Jest pani.
Jest pani naczelnik wydziału.
Jest pani naczelnik.
No, panie. O.
Jest pani naczelnik, przepraszam, kamera jest tak ustawiona, że widzę tylko panią Lucynę i pana Leszka. Witam cię, Lucynko, nie widzę pani naczelnik, wobec tego witam panią bardzo serdecznie i bardzo proszę o przedstawienie projektu uchwały na druku 672.
Dzień dobry.
Dziękuję.
Dziękuję. W imieniu burmistrza miasta Rumi przedstawiam na druku 672 uchwałę w sprawie zmiany uchwały nr 15 łamane na 210 łamane na 219 Rady Miejskiej Rumi z dnia 12 grudnia 2019 roku. W związku z nowelizacją z dniem 1 września 2022 roku przepisów ustawy Karty Nauczyciela oraz przepisów wykonawczych do ustawy rozporządzenia Ministra Edukacji Narodowej i Sportu z dnia 31 stycznia 2005 roku w sprawie wysokości minimalnych stawek wynagrodzenia zasadniczego nauczycieli, ogólnych warunków przyznawania dodatków do wynagrodzenia zasadniczego oraz wynagrodzenia za pracę w dniu wolnym od pracy. W brzmieniu od 1 września 2022 roku dodatek funkcyjny przysługuje nauczycielowi za sprawowanie funkcji mentora. Natomiast według paragrafu 2 rozporządzenia ministra edukacji i nauki z dnia 24 sierpnia 2022 roku zmieniającego rozporządzenie w sprawie wysokości minimalnych stawek wynagrodzenia zasadniczego nauczycieli, ogólnych warunków przyznawania dodatków do wynagrodzenia zasadniczego oraz wynagrodzenia za pracę w dniu wolnym od pracy, do uzyskania dodatku funkcyjnego będą uprawnieni również nauczyciele, którym powierzono sprawowanie funkcji opiekuna stażu do dnia 31 sierpnia 2027 roku. W związku z powyższym w wyżej wymienionej uchwale wprowadza się następujące zmiany w paragrafie 5. Ustęp 7 uzyskuje brzmienie. Opiekunowi stażu za każdego nauczyciela odbywającego przygotowanie do zawodu w wysokości 140 zł miesięcznie oraz dodaje się ustęp 8 w następującym brzmieniu. Mentorowi za każdego nauczyciela odbywającego przygotowanie do zawodu w wysokości 140 zł miesięcznie dodatku. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo Pani Naczelnik.
Mentor i opiekun to są?
Otwieram dyskusję w tym punkcie.
Jest zmiana nazewnictwa.
Nie ma co
Teraz będzie się
Czy ktoś z Państwa chciałby, żeby udzielić mu głosu?
Pierwszym mentorem to jest
Tak, ale u nas na 4 lata. Ja miałam 40.
Nie? Wobec tego dziękuję bardzo. Zamykam dyskusję. Przejdźmy wobec tego do głosowania. Kto jest z Państwa radnych, członków Komisji Oświaty za pozytywnym zaopiniowaniem projektu uchwały na druku 672? Ja jestem za.
Mam 6 głosów za.
Dziękuję. Wobec tego nikt się nie wstrzymał, nikt nie jest przeciw. Przejdźmy wobec tego do punktu kolejnego, to jest siódmego, zapytania i sprawy wniesione. Ja może zacznę od siebie, korzystając z okazji, że jest to ostatnie, przypuszczam, posiedzenie w tym roku. Chciałabym Państwu złożyć najserdeczniejsze życzenia na ręce Pani Naczelnik, również życzenia dla pracowników Wydziału Merytorycznego, dla wszystkich pracowników oświaty, dla dyrektorów, dla pracowników pedagogicznych i niepedagogicznych, jak i dla Państwa, drodzy członkowie, zdrowych, spokojnych świąt spędzonych w rodzinnej, cudownej atmosferze. Ja dziękuję wobec tego za wszystkie posiedzenia w tym roku. Były to posiedzenia merytoryczne bardzo. Nie mogłam uczestniczyć w sesji oświatowej i osobiście Państwu podziękować, dlatego czynię to w tym miejscu. Dziękuję Państwu bardzo serdecznie i w tym punkcie daję Państwu głos.
Dziękuję.
Mogę tylko jeszcze jedno. Ja tylko chciałam skorzystać z okazji, bo nie było. Pogratulować pani naczelnik w naszym imieniu i podziękować.
Dziękuję bardzo. Dziękuję. Dziękuję.
I dziękujemy, że będzie chciała pani z nami współpracować, ale gratulujemy, bo tego nie było jeszcze.
Oczywiście, że tak. Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Tak, gratulujemy pani.
Gratulujemy.
Osobiście.
Dziękuję.
Osobiście.
się spotkałyśmy.
Tak, no i witamy na pierwszym, ostatnim posiedzeniu w tym roku, ale pierwszym, mam nadzieję, dla nas i zapraszam panią naczelnik oczywiście na wszystkie kolejne posiedzenia, czy to w formie stacjonarnej, czy zdalnej.
Kilkanaście lat temu.
Także gratuluję, cieszę się, dziękuję Lucynko, bo rzeczywiście popełniłam faux pas i powinnam również zacząć od gratulacji.
Nie, to było w naszym imieniu.
Cieszę się, że się uzupełniamy wobec tego. Czy ktoś z Państwa członków chciałby jeszcze, aby udzielić mu głosu w tym punkcie?
Dziękuję.
Nie, wobec tego dziękuję pięknie. Dziękuję Państwu za dzisiejsze posiedzenie i jeszcze raz dziękuję za możliwość połączenia zdalnego. Wszystkiego dobrego. Chciałabym zakończyć posiedzenie Komisji Oświaty w dniu dzisiejszym. Dziękuję. Do widzenia.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Ciężka orka.
Tak.
Bo zaczynamy.